Mamy też alkohol izopropylowy. Cześć, jestem Mateusz z ekipy Zadbana Bryka. Dzisiaj chcemy Wam pokazać, jak można odświeżyć plastiki na Waszych autach. Jak widać, mamy fajną sto dziewięćdziesiątkę dzisiaj na magazynie, yy, która trochę w swoim życiu stała na słońcu. No i z tego względu niestety niektóre tutaj plastikowe elementy już są wyblakłe. Potrzebujecie pięć kluczowych produktów do wykonania tego zadania. Yy, Zaczynamy od środka do przygotowania powierzchni czy odtłuszczenia tych plastików, czyli alkohol izopropylowy. Potrzebujecie taką fajną ściereczkę mikrofibrową z dobrej jakości, taśma lakiernicza i oczywiście rękawice nitrylowe. Dla mnie M-ki totalnie wystarczają, niektórzy zamawiają L-ki albo X L-ki, dla mnie to jest totalnie spoko. No i oczywiście środek, który powiedzmy będziemy używać do odświeżenia tych plastikowych elementów, czyli Nano Hard z firmy Soft dziewięćdziesiąt dziewięć. Podzieliliśmy ten zderzak na pół z tego względu, że chcemy Wam pokazać, jaka jest różnica właśnie przed lub po odświeżeniu tych plastików. A my zrobimy tą prawą stronę. Więc zaczynamy od tego, że będziemy chcieli um, odtłuścić powierzchnię. I to się robi w taki sposób dosyć prosty. Najpierw na ściereczkę. Ups. O. Ja nie mam zbyt stabilnej ręki, ale na całe szczęście mam tą taśmę. I to pomoże mi w jakiś sposób upewnić się, że ten środek nie zaszkodzi te inne elementy, jakie mamy. Aczkolwiek nie mam do tego wielkiego talentu, ale spróbujemy przejść i się upewnić, że wszystko jest bezpiecznie zrobione i zabezpieczone. Na tym etapie już założyłem rękawice nitrylowe. Pamiętajcie, żeby to zrobić, żeby nie pobrudzić sobie ręce. W opakowaniu mamy buteleczkę z produktem Nano Hard i potem dwa aplikatory. No jakby na nasze potrzeby jeden aplikator totalnie wystarczy. Więc róbmy teraz pierwszą próbę i zobaczymy, ile faktycznie tego produktu potrzebujemy. Mocno wcisnąć produkt do aplikatora i lekkim przyciskiem stosować produkt. No i na pierwszy rzut oka już od razu widać różnicę.
Jeżeli chodzi o żywotność tego produktu, to producent potwierdza, że od sześciu do dwunastu miesięcy. Natomiast pamiętajcie, że to zależy od tego, jak często te auta są używane, jak często są myte, gdzie one są przechowywane, w garażach czy na zewnątrz. A jeżeli chodzi o wydajność tego produktu, no to też zależy od tego, ile macie plastików na waszych autach. Na tej sto dziewięćdziesiątce no to jest dużo tego plastiku, nie? Od zderzaków do listw, od lusterek, więc y, pamiętajcie o tym. Jako porównanie na przykład to mamy jeszcze Subaru na magazynie, gdzie prawie w ogóle nie ma żadnego tego, te, tego plastiku. Natomiast jeżeli chcecie mieć y, jakiś, jakieś porównanie dla tego produktu, no to na tą sto dziewięćdziesiątkę y, jedna buteleczka nam wystarczy. Postarajcie się stosować ten produkt w suchym, niezakurzonym miejscu, na przykład w waszych garażach. To by było najfajniejsze, z tego względu, że wtedy macie pewność, że nie jest zbyt zimno, ani zbyt ciepło czy wilgotno. I byłoby naprawdę super, gdybyście poczekali dwadzieścia cztery godziny po aplikacji, żeby się upewnić, że produkt się utwardził.